Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Creeperosty oraz...
MasterPapka.
I będziemy dzisiaj grać w Miragine War. W grę jakąś tam, nie wiem, ale bardzo nam się spodobała i zamierzamy razem pograć. Ja jestem czerwonymi, Papka niebieskimi, a więc zaczynamy. O co chodzi, dowiecie się za chwilę. Dobra. Co 30 sekund dostajemy pieniądze na nowych żołnierzy. Pałka jest kamerzystą, kameruje. I możemy je wydać na ile tam chcemy żołnierzy. I kto pierwszy zniszczy diament. Kto pierwszy zniszczy diament, wygrywa. Diament oczywiście potrafi się też sam bronić. Na razie moi przegrywają. A, już nie żyje Pałka. Papka. Master. Coś czuję, Pałka, że cię pokonam. Papka, przepraszam, kurde. Taka dziwna nazwa.
No ja cię chyba też pokonam. Kilku żołnierzy, ale...
No chyba nie.
No niezbyt cię pokonuję, ale wiesz.
No jeden żołnierz.
Wiesz, to jeszcze poczekajmy do końca.
Kiepski strateg z siebie.
Nie pozwolę, żebym przegrał.
Z każdymi 30 sekundami przypływa coraz więcej kasy.
Oraz żołnierzy.
Link do tej gry w opisie. Kliknij tutaj, jeśli chcesz przejść do wideo Papki lub Creeperostiego. Muzyka jest fajna.
No fakt.
Tiki, tiki, tiki.
Już ta myszka u ciebie się zacina.
No, pałka jest u mnie. Papka.
No, będzie kiepsko.
Jackie Chunów na mnie. Teraz ja biorę Jediów. Pokonam cię.
Pewnie jesteś.
Nagrywaj.
Oh, I already got the iced out blings and such. Already paid money ain't a thing with us. Me and my crew, rock Manolo boots and Gucci suits and Prada head to toe with matching Bentley boots. We already too much, already got the game wrapped tight as a Dutch. We're here to choose who got the juice, who getting loose like this. I think I found my baby boy. What you want, what you wanna do? I got all the accessories, but you already pumping, the club already jumping. It's getting hot in here. If you wanna take it, what they saying when they shake it?
Aha, spoko. Zobaczymy, czy słabsi wygrają z mocniejszymi. Ja znowu biorę mocniejszych. Nie pokonasz moich Jediów.
No zobaczymy.
Mhm, na pewno.
Jeszcze wszystko przed nami.
Tak, zobaczymy.
Bierzesz ciągle Jedi. To nie fair.
No co, zabronisz?
No nie.
Lubię Jediów. Zdychali mi wszyscy.
Wiesz, że wziąłem mocniejszy.
No widzisz.
He said the way you move, damn, ooh, damn, ooh, whoa, whoa, whoa. What they saying when we already on the floor together. I ain't even asking for forever. I feel lucky if I have tonight with you, 'cause you got exactly what I'm talking about. We already on the floor together. I ain't even asking for forever. I feel lucky if I have tonight with you, 'cause you got exactly what I'm talking
I'm clean like a baby Colgate, yeah, pearly white. I think I found a soulmate just for the night, and I'ma love you till the sun come up. Soon as you finish with that rum in your cup and get the hum in these, that's what I'm talking about. It's the way you mind off the target that I normally shoot at.
Mogę ja zrobić filma?
If you can hang, I'll beat that thing till it's turning blue black. I have you bragging to your friends how you was fucked two cats. Nah, it was only me in that California king size. I have your mom asking why you selling bean pies. Better get my money, we still pimping the South. 'Cause when you break bread,
Ja biorę Jackie Chunów.
No to wiesz.
The way that you move, oh, shake it when we shake it. That's what they talking about. Me and my girls, yeah. Ooh, I think I found my baby boy. What they shaking,
Wkurza mnie, że lepiej by było, gdyby wciskać spację, żeby wybrać, bo po prostu jak chcesz wybrać, masz wybranego tego, a chcesz tam jakiegoś na górze, to po drodze ci się kilku wybierasz i tracisz całą kasę. Więc to jest trochę wybrakowane. No ale bliżej twojego jesteśmy zamku.
Zobaczymy. To znaczy kryształ.
No, co mi to... Wait. Teraz chcę na przykład wybrać tego, idę w górę i już straciłem kasę. Pokonuję cię!
Może dlatego, że wziąłem słabszych.
No i dobrze. Jak? Aj no. Tylko ty ciunie.
Wiesz, Creeperosty, nie ciesz się za wcześnie.
Ej, tak cię pokonam. 100 razy w to graliśmy i może 99 razy wygrałem.
Wiesz, tam to było fartem.
Na pewno. Tak, fartem, twoim fartem.
I moim fartem przegraliśmy, bo byle co wciskałem.
Ty przegrałeś.
Fartem raz ze mną wygrałeś.
Więc zobaczymy teraz.
No zobaczymy.
Wampirków się bierze.
Mój telefon. Na razie skończony.
<laughs>
No dobra, miałeś szczęście.
Ja miałem szczęście, tak samo mówię.
Dobra, idę znowu.
Ja mam wampirów. I magów zaraz do mnie przyjdzie. Magowie.
Fajny domek? O, to jest
Bratkowie siedzi. Niestety.
Przepraszamy za brat.
Ja szybko cię pokonuję.
Wiesz, jeszcze około 12 sekund. Do kolejnej rundy. Niebieskich się roi.
A to ty masz mniejsze życie. Nie, mamy równo. O nie, już nie. O nie. Fajnie przegrałem. Nie! Jak mogłem?
I widzisz, mówiłem, nie ciesz się za...
Nie, nie ciesz się.
Cicho.
Jest! Jeszcze mogę cię pokonać.
Jeszcze. Albo i nie.
Ła, nie!
<laughs>
<laughs>
Godman.
Good game.
Gramy jeszcze raz?
Nie. <laughs> Dobra, to chyba było tyle. Z tego, co tu widać, był to good game. Prawda, Pałka?
Tak.
Papka. No dobrze, a więc to chyba było tyle. Tu był Creeperosty oraz
MasterPapka.
I żegnamy się. Bardzo żegnamy was. Na razie, cześć.